Cześć Radek.
Cześć Krystian. O czym dzisiaj powiemy naszym widzom, jeżeli chodzi o te dwa piękne modele L B X oraz U X trzysta H?
Jeśli chodzi o dwa modele w gamie Lexusa, możemy powiedzieć kilka rzeczy. Zacznijmy od Lexusa L B X. Lexus L B X to połączenie stylu, komfortu i elegancji. Pod maską znajdziecie półtora litrowy silnik o mocy stu trzydziestu sześciu koni mechanicznych i piątą najnowszą generację układu hybrydowego, która oferuje bardzo niskie spalanie przy jednoczesnej dużej dynamice. To auto idealne do miejskich przygód. Osobom, które potrzebują większej stabilności na drodze, oferuje napęd na cztery koła. Radek, a Ty co możesz powiedzieć o modelu U X?
U X trzysta H. Dwulitrowy silnik benzynowy wraz z hybrydą generujący sto dziewięćdziesiąt dziewięć koni mechanicznych mocy. Piąta generacja hybrydy
Co możesz powiedzieć, jeśli chodzi o gabaryty modelu U X?
jest jeszcze bardziej skrojony pod miejskie, zatłoczone uliczki. Przede wszystkim zwróciłbym uwagę na to, jaki jest design tego samochodu, ponadczasowa bryła. Oczywiście napędy, komfort, to wszystko łączy Lexus U X trzysta H.
Radek, zgodzę się z Tobą, że U X jest typowym autem miejskim, o czym świadczy, e, jego nazwa. Akronim U X to jest akronim od Urban Crossover, czyli miejski crossover.
Ale nie zapomnij o tym, że zawsze możemy nim śmiało pojechać poza miasto. Dodatkowo możemy zamontować akcesoria takie jak boks dachowy czy hak, żeby przewieźć na przykład rowery, tak?
Zgadzam się z Tobą w stu procentach, jednak jeszcze jedną ważną kwestią jest nowoczesny design i zaawansowane technologie obu samochodów, jak chociażby elektroniczne klamki, które zabezpieczają przed wysiadaniem w sytuacji, gdy z tyłu nadjeżdża jakikolwiek pojazd.
U X trzysta H dla osób, które chcą więcej. Dla rodziny, dla podróżników, dla osób, które nie chcą się rozłączyć z technologią, z nowoczesnością. To wszystko daje nam U X trzysta H.
Okej, zapytasz w takim razie, dla kogo jest przeznaczony L B X. Model L B X przeznaczony jest przede wszystkim dla ludzi młodych, ludzi dynamicznych, ludzi żyjących w ciągłym pędzie. To auto dla osób, które poszukują swojego miejsca na ziemi, chcą założyć rodzinę bądź już ją posiadają. To auto pełne stylu, elegancji i komfortu, umieszczonego w małym, kompaktowym nadwoziu z piątą najnowszą generacją hybrydy, która dzięki bardzo niskiemu spalaniu i wysokiej dynamice z pewnością zadowoli każdego użytkownika.
Warto wspomnieć o jeszcze jednej rzeczy. Obecnie widzicie tu auta postawione w taki sposób, abyście, drodzy widzowie, mogli jak najlepiej zobaczyć je z każdej możliwej strony. Natomiast warto zwrócić uwagę na fakt, że zarówno jednym, jak i drugim modelem Lexusa zaparkujecie w najciaśniejszych miejscach parkingowych miejskiego ruchu.
To co, Krystian? Jedziemy pocieszyć się tymi dwiema pięknymi brykami na mieście, co?
Z przyjemnością, Radek. Jedziemy.
Dzięki.